Hej wszystkim, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. No, yy, w nowej serii, która będzie się zwieć, yy, zwać yy, Rayman Legends, tak więc yy, zapraszam, zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania tego odcinka. Czekajcie chwilę, dobra. Z dwa odcinki teraz nagram na dzisiaj. Tak. No, więc zaczynamy. Ściszę trochę. Dobra. Tak, wiem, że widać mój telewizor i szafkę, ale to nie zwracajcie uwagi. Ubisoft Presents. Tak. Rayman Legends. Tak, właśnie. Oprócz Lary będę też nagrywał Rayman Legends i inne gry, Rayman Origins, czy Minecrafta, czy Larę jeszcze jakąś tych nowych filmik.
Cały jeden wiek. Sto lat wypełnionych ziewaniem i pochrapywaniem. Wygląda na to, że bohaterowie rozdroży marzeń znaleźli się pod wpływem tajemniczej mocy usypiającej. A może moje maleństwa musiały się porządnie zdrzemnąć? <laughs> Tymczasem koszmary rosły w siłę. Rozprzestrzeniały się i tworzyły nowe, jeszcze straszniejsze potwory. Rozdroża marzeń są zagrożone, przyjacielu. Szybko, wzbudź naszych legendarnych herosów!
Tak, gra jest całkowicie po polsku. I w Origins nie było rzeczy takich trzy D. Na przykład jak ten smok. Dobra. Polecieli. Naciśnij B, aby obudzić bohaterów.
Yeah! Tak, jesteśmy Raymanem. Chodzi się lewą gałką analogową. Będę grał sam niestety. Ale czasami jak kolega przyjedzie, czy tam koleżanka, to sobie razem pogramy. Hej, hej. Hej. Mamy fioletowe lumy. Ta, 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 ta. Kung Fu Rzepa. Tu jest jeszcze jedno fajne osiągnięcie. Po prostu stajecie na tych tarczy. Nie platforma. Ja chcę nas... Uuu, ja chcę was walnąć, to odskakujecie po prostu. Dobra. A! Nie! Oh yeah! Tam uratowa- ta się ratowało elektrony, a tutaj się ratuje małatki, kochane nasze. O Jezus Maria. No. Uhuhu! Okej. Hej. I pięknie. Patrz to. Pam. Pam. Ta, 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 ten. Ta, ten. Tak, okej. Duchy. Oszlak. No dobra, nieważne. Dobra. Dobra. Ała! Kurde! Tak, mamy Murphy'ego. Jest taki, jest taka żaba. Jakby latająca to wygląda. O, to jest fajne.
Mm, lubię to, to jest takie namyślenie. I patrzcie teraz. Uju! Pięknie! Ok, tu jestem obok. Ajo! Tak, mam pada. Ładne. Mam nadzieję, że ładny. Tak, mamy też takie serduszka, które jak raz nas... Yy, jak raz nas uderzy przeciwnik, to nie zginiemy, tylko te serduszka nam starczy. I czachonety to są takie monetki z, monety z czachą, jak wiadomo. Takie monety z czachą, które dają normalnie dwadzieścia pięć rumów. Więc się opłaca je brać bardzo. Nie jest to jakoś tak super dużo. Ła. Ła. Wow! Jak chcecie wiedzieć, jak ja robię ten... Jak ja robię ten wiatrak, o, to po prostu yy, A i czy trzymam A. Czyli A, puszczam i trzymam. No. Normalnie to chyba spacja, puszczam spację, trzymam. Czy ja tam jakoś inaczej, nie wiem. W komputerze jak to się robi. Lucky! Chyba lomki. Jest! Perfekcja! Param, pam, pam. No, dobra. Tak, mamy Raymana. Yeah! Jestem ciekawy, ile już nagrywamy. A. Jeszcze trochę czasu jest. Yeah! Mamy zdrapki. To są takie szczęśliwe losy, tak? Jest zdrapnie. I po prostu dwoma gałkami ruszamy. Tam pewnie myszką, bo tam jest tylko jedna. Jedna ta. Jedna łapka. Są łapki tego Martiego. Zobaczcie, ile tutaj takich. Trójkowy zamek. Tak, to jest fajne. To wam pokażę o co. Nie, nie tam! Nie tutaj. Tu jeszcze nie. Chciałem wam tylko chciałem zmienić postać.
Galeria bohaterów. Tak. Mamy dużo postaci. Mamy na, na początku mamy cztery, bo jest, nie, pięć. Mamy Globoxa, Raymana, Króla Małaków, jakby taki gotycki małak to jest tak. I jeszcze strażnik Glob, taki Globox. Ale potem jeszcze więcej. I mamy normalnie tutaj, o. Mamy Back to Origins. Mamy jeszcze tutaj, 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 tutaj i tu. To jest fajne. Ja, ja przeszedłem grę raz. Tylko. Nie wszystko będę pamiętał, wiadomo. Dobra, idziemy na drugi poziom. Straszny zamek. Ulala! Też tak będę podzielony. Będą podzielone na party. Chociaż normalnie będę się nie starał robić na party. Po prostu będę nazywał na odcinki, nie będę, że pierwszy odcinek, part drugi. Normalnie będę. Czasami się będę żegnał, a czasami nie, no. Ja niby ciągle nagrywam, no. O! I pięknie. Wow. O, mamy kolejny. Uuu, fajne to jest. Tu mamy taką zagadkę, że nie możemy stawać na niektórych rzeczach. Ała! Ja zginę specjalnie, ponieważ zabrałem mi serduszko, a że ja dopiero stracę to, że straciłem, a zaraz dostanę, to wolę dostać nowe. Tak zrobić. To jest bardzo łatwe. No, już. Na łapkach i na gwiazdkach nie można było stawać. Będzie potem jeszcze jedno takie. Serduszko. Buziaczek. Dobra. Galaretka. O! Czekajcie, czekajcie. I pięknie. Tak, jesteśmy tutaj. Tak wam, ja wam tam radzę nie wskakiwać. Nie! Jeśli musicie, chcecie. Tak, można na główkę skoczyć. A Raymanem się fajnie potem wam pokażę.